W 2014 roku prowadziliśmy produkcję w naszym segmencie poszukiwawczo-wydobywczym w trzech lokalizacjach i Morze Bałtyckie, i Litwa, ale też Norwegia. Czekaliśmy na ten moment, kiedy będziemy mówili o Norwegii w kontekście produkcji. Nasza transakcja, akwizycja pakietu Heimdall zrealizowana w końcówce roku 2013, to było duże przedsięwzięcie. Analizowaliśmy szereg ryzyk. Pierwszy kwartał 2014 roku dała już odpowiedź, jak te ryzyka zostały oszacowane, jakie mamy finalnie wyniki z produkcji. I na tym etapie możemy powiedzieć z dużą satysfakcją, że założony poziom produkcji zarówno gazu, jak i kondensatu został przekroczony o kilka procent i to, co jest zdecydowanie najważniejsze, przychody z tego tytułu były również większe od zakładanych. To znaczy, że również ceny, które przyjęliśmy przy tej transakcji dla ropy naftowej, dla gazu, zostały oszacowane właściwie. To jest kwestia budowy naszej kompetencji i naszego przygotowania do realizacji kolejnych akwizycji, głównie Norwegii. To jest nasz cel strategiczny.